Co to w ogóle jest? Sklep? Lodziarnia? Między innymi odbywały się egzekucje publiczne. Także miałem kebaba z paprykarzem. Tutaj na, dwo- na dworcu kolejowym w Taszkencie jest jak na małym lotnisku. To my już idziemy do swojego wagonu. Wagon numer dziewięć. Także w końcu opuszczamy Taszkent i ruszamy dalej. Chyba jedziemy już zupełnie innym pociągiem niż ostatnio. Ale tu jest Meksyk. <laughs> A w cenie biletu mamy tutaj każdy pasażer po butelce małej wody, po herbacie. To pewnie będą chodzić i zalewać. I dwie kostki chyba. Tak, dwie kostki cukru.
My jeszcze czekamy, aż ruszymy.
No, czekam aż ruszymy, bo wtedy będzie wiadomo, wiatr się dostawał do środka z okien.
Łuki, jak z ciebie cieknie.
Jest normalnie jak w saunie tutaj. Pan rozdawał pościel. No dla nas to jest akurat trzy godzinki drogi, to nam się chyba nie przyda. No ale tu pan jedzie tysiąc coś kilometrów do... gdzieś tam blisko Kazachstanu, więc przed nim jest trzynaście godzin drogi. A przed nami trzy godziny, w sumie ponad trzy godzinki, tak? No i tak sobie będziemy jechać. Pierwsi sprzedawcy przewijają się przez wagon. Co chciał ci sprzedać, Werka?
Banana! Banana miał chipsy, wodę i nie wiedziałam, czy coś jeszcze.
A tutaj myśleliśmy, że jednak ktoś miał miejsce siedzące tylko, a co się okazało, to się obraca, obniża, czyli te dwie osoby mają i na górze, i na dole po jednym spaniu. Tak się zastanawiałem, skąd tu ciągle śmierdzi elektryką. To się okazało, pod stołem mieliśmy wtyczkę i tu cała instalacja idzie i tam normalnie wali spalenizną, takimi typowymi palącymi się kablami. Pan nam właśnie pokazał, że przejeżdżamy obok pól bawełny i wspomniał, że w październiku są dopiero zbierane.
Czyli tuż przed zimą, gdzie już temperatury spadają poniżej dwudziestu stopni Celsjusza. Werka, jak się jedzie?
Wszystko jest ok, dopóki się nie zatrzymujemy na stacji, bo wtedy jest przypływ tego wszystkiego gorąca.
No, kumuluje się tak, że normalnie pokuszę się o stwierdzenie, że jak w saunie, naprawdę.
Całego. Tak, ale zaraz człowiek pójdzie do toalety, tam się, tam jest chłodniej, więc orzeźwionko.
Albo do, albo do przejścia, nie?
Albo do przejścia, ale w toalecie jest fajniej.
No ale wystarczy. No ale to wystarczy, że on przejedzie się pięć dziesięć minut i już w miarę tutaj chociaż do wytrzymania jest wtedy.
Tak. Tak więc nasza droga już dobiega końca, zaraz wysiadamy.
A kto tu jest? <laughs> No to dotarliśmy do Samarkandy.
Tak. Idziemy szukać noclegu.
No to jest nasz, nasza misja na najbliższą godzinę. Znaleźć szybko nocleg i jeszcze się gdzieś wybrać w miasto. Bardzo ładny dworzec tutaj w Samarkandzie. No jeden z ładniejszych chyba tutaj, nie? Jakie widzieliśmy.
Jeszcze nas pewnie dużo rzeczy zaskoczy.
No w Samarkandzie pewnie tak.
Wiele miejsc, o może tak.
Ale dworzec odwalony jak w takim fajnym sta- w starym stylu. Bo wiadomo, teraz już jest masówka wszędzie. Każdy chce pokazać przepych, a tutaj tak po swojemu jakby. Co tutaj się odwaliło? Co to w ogóle? Sklep? Lodziarnia? Nie, no ja zabieram tego busa do Polski.
Lodziarnia.
A ta twoja, da? Ja mam Volkswagen.
Mhm.
Serce się kroi. My tu idziemy szukać hotelu czy hostelu, w sumie nie wiem. Werka to czy...
Wiesz co, może skróćmy sobie, bo tu można iść przez te bloki, no.
Tak? No trochę tutaj taka dzielnica, nie że nieciekawa, ale taka trochę biedniejsza, nie?
Mhm.
No to się fajnie wbiliśmy.
Ale dużo są, dużo dzieci lata.
No, no wiadomo, wiadomo, jest dzień, to też inaczej, nie?
Dużo sklepów wokół osiedlowych.
No co jak co, ale blokowiska tutaj są ładnie ozdobione. No lepsze na pewno niż to na, ta nasza elewacja. Pseudo. Jest biednie, ale z klimatem. No Uzbekistan, no. Tu chłopak potwierdza naszą wersję, że w Uzbekistanie jest pełno Chevroletów. Mówi, że dziewięćdziesiąt procent aut jeżdżących po, po drogach Uzbekistanu to są Chevrolety. I możemy dopiero powiedzieć teraz, że się zakwaterowaliśmy.
E, odprawili nas z jednego hotelu, ale można powiedzieć, że przekierowali nas do następnego i udało nam się znaleźć chyba fajną, chyba jedną z fajniejszych opcji. I w moim mniemaniu chyba najładniejszy hostel nam się trafił jak do tej pory. No i bardzo małe te przeliczniki, o dziwo.
Wybraliśmy dwieście złotych i naliczyli nam ponad trzy złote prowizji.
Prowizji. A używamy Revoluta, i, ale to chyba nie jest ta prowizja od Revoluta, więc to jest chyba tylko po prostu prowizja od bankomatu. Musimy jeszcze obczaić do końca ten y, Revolut w kwestii prowizji ich wewnętrznych, bo my ciągle przekraczamy <laughs> limit tak naprawdę.
Mhm.
Bo w Revolucie my mamy tą podstawową kartę, to ona jest do osiemset złotych.
Do ośmiuset złotych. A my wracamy ze sklepu, bo restaurację w sumie jedną nam pokazywało, ale okazało się, że jej tutaj nie ma, a do innych mamy troszkę dalej, więc zrobiliśmy w markecie zakupy.
Ja już byłem w najlepszej restauracji.
A tutaj Łuki sobie <laughs> kupił arbuza. Tutaj zostajemy na dwie noce.
Pójdziemy.
Tak więc y, można sobie pozwolić, bo tutaj takie w całości sprzedają.
A jest... A jesteśmy w stolicy arbuzów, czyli w Azji Środkowej, więc jeden taki arbuz cały tu na sztuki sprzedają, tu się nie pierdzielą. Więc e, tutaj ile kosztował? pięć złotych chyba.
pięć trzydzieści za całego takiego dużego arbuza.
Ale jak ładnie.
Zatrzymaliśmy się w Azalia Hotel.
Krasiwa dziś.
Hotel i hostel tutaj jest. Dwa w jednym.
Как раз загорите, да?
Mhm.
No to okej jest.
Left, left, right.
Late, le, e, left, left, right.
Okej. Okay. My właśnie wyszliśmy, zmierzamy na miasto.
Uważaj, uważaj, bo wpadniesz do środka.
Pani nas tutaj pokierowała, bo chcieliśmy zamówić taksówkę, ale powiedziała, że dwadzieścia minut piechotką i będziemy.
No ale to i tak te Yandeksy są tak tanie, więc w sumie nie wiem, ja bym może i mógł jechać.
W sumie no fajnie by, można by było, bo jest tak gorąco, że...
Ale w sumie może i dobrze, pójdziemy sobie coś zjeść przy okazji. Udajemy się na główny plac, gdzie znajdują się wszystkie te medresy znane, na, można powiedzieć na całym świecie, ale tak naprawdę są takim punktem, można powiedzieć, obowiązkowym w Azji Środkowej. <coughs> Więc pokażemy wam troszeczkę tego placu. On jest ogólnie rozległy.
Zatrzymaliśmy się jeszcze w restauracji. I co, zamawiamy kebaba, w sumie będziemy jeść.
Kebaby, no.
Łuki poszedł zamówić, ale pani go cofnęła.
Czekaj, czekaj. Eee, a to kebab, da?
Шаурма.
Szarma?
Шаурма. Пита. Дана.
Хороший, nie хороший?
Очень вкусно.
A to e, chicken? A chicken jest?
Chicken есть. Beef. Говяжий.
Krowa, da?
Говяжий. Говяжий.
Co to говяжий?
Beef.
Beef.
Nigdy nie bierzcie kebabów ani w Kirgistanie, ani w Uzbekistanie.
I pewnie w Tadżykistanie.
No i pewnie w Tadżykistanie. To tylko tak na obrazku ładnie wygląda. Ja wziąłem sobie na moje nieszczęście dużego kebaba w bułce i teraz dostałem kurczaka i on był zmielony i w połączeniu z tym sosem on był jak paprykarz. Także miałem kebaba z paprykarzem. A więc dotarliśmy do serca Samarkandy, czyli wielkiego kompleksu e, Registan.
Otaczają nas wokół trzy madresy. Tutaj mamy pierwszą.
Ulugh Beg. Ta przed nami to jest Tilia Kori. I centralnie na prawo Sherdor. Tu, tu gdzie stoimy, między innymi odbywały się egzekucje publiczne. E, także w tym miejscu odbywały się e, radości i tragedie. I to jest nawet fajnie, żeby tu przyjść posiedzieć, bo tak naprawdę nikt nikogo nie przegania, można sobie siedzieć na trawnikach, na ławeczkach.
Na spokojnie.
Tu można się poczuć troszeczkę jak na jakimś dworze, tylko że otoczonym y, tymi madrasami.
I no i tak nie przeszkadzają nawet tłumy, bo nawet tak za bardzo ich nie ma.
No, teraz też spotkaliśmy, w sumie podeszli do nas, no spotkaliśmy takie młode y, rodzeństwo, bliźniaki, chłopaki, dziewczyna. To też sobie trochę człowiek z nimi pogadał.
No, pogadaliśmy chwilę, tam ona do filmiku nam coś się nagrała, sami zobaczycie co.
Assalomu alaykum barchangizga. Xush kelibsiz O'zbekistonning Registon maydoniga. Bu yer maydoni uch turga bo'lingan bo'lib, bu biz hozir Ulug'bek maydonini oldida turibmiz. Bu esa Tillakor va Sherdor madrasasi bo'lib, bu yerda ko'p turistlar sayohat uchun kelishadi va ularga har xil gidlar O'zbekiston haqida va Samarqand haqida turli xil ma'lumotlar beradi.
Kończy się nasz drugi nocleg w tym hotelu. W sumie to jest hostel, ale my mieliśmy jakby prywatną kwaterkę. A tu jeszcze pokażę kuchnię, dostępną dla wszystkich. I tu taki ładny.
Patrz, ile tu arbuzów.
No. I tutaj taki ładny obraz. Pan mówił, że jakaś podróżniczka z Niemiec przyjechała i tu była na tydzień na wolontariacie. I w ramach tego, że narysowała, namalowała w sumie coś takiego, to mogła sobie mieszkać tutaj przez tydzień, czy tam przez jakiś czas.
W ramach tego miała tajną.
Jesteśmy przy głównej ulicy w Samarkandzie. Koguty, kury, co kto by chciał. Co tu, Werka, masz? No jaki fajny.
Króliczki. O jakim gorąco pewnie. Nawet nie zdążyliśmy dojść do dworca. Jakiś pan nas zgarnął. Takim małym busikiem, jakie tutaj jeżdżą. I zmierzam.
I jakieś trzydzieści kilometrów nam zostało do...
Tak, zmierzamy do granicy Tadżykistanu. Z Tadżykistanem.
No i my już mamy full.
Full jest, można jechać.
Szybka akcja. Zazwyczaj się czeka, aż się nie uzbiera ekipa, ale dzisiaj praktycznie nawet nie zdążył, nie zdążył zajechać jeszcze na dworzec, to już jest pełny.
Pan z ulicy zbiera. Mhm. To jedziemy.
Nie?
No i jesteśmy na granicy z Tadżykistanem. Od razu chmara ludzi tutaj nas zaczepia, chce rozmawiać pieniądze, jakieś taksówki. Ale my twardo przy swoim.
Ale słyszałeś, co on powiedział? Że on taksi jest. Przecież jesteśmy na granicy, bo on na granicę. A ja mówimy, że na granicy.
No, chcę zna...
On mówi, ja taksi jestem, ja taksi.
No, by cię chciał przewieźć przez granicę, wiesz o co chodzi.
Mhm, tak.
No, nie no, ogólnie mamy, ja, ja mam przynajmniej taką zasadę, żeby nie przejeżdżać przez granicę z, z nikim, bo to różnie bywa. Nigdy nie wiadomo, co on ma tam w, w samochodzie, więc żeby nie wpaść.
A, i słuchaj.
To już nasze ostatnie minuty w Uzbekistanie. Szybkie ciasteczko, jakieś picie i zaraz zmykamy na granicę. Mamy nadzieję, że troszeczkę będzie chłodniej. No i raczej będzie, bo tam jest, jest wyżej nad poziomem morza. Więc może uda nam się odetchnąć trochę od tych upałów. No i będzie nam brakowało, żeby, że już nie będziemy milionerami. Niestety. Czego nie polecamy w Uzbekistanie, to na pewno kebabów, słodyczy, lody.
Słodyczy.
No lody w sumie no rzadko można trafić jakieś dobre. My naprawdę próbowaliśmy zjeść, spróbować sobie coś zjeść fajnego, ale ciężko trafić. Mnóstwo takiej, no nie chcę mówić takiej tandety, tak brzydko, ale no naprawdę robią taki, no taką typową hałę, żeby tylko zapakować w ładny papierek, ale otwierasz i to jest taka, no, mieszanka byle była czegoś tam.
Wczoraj mieliśmy ochotę zjeść coś naszego.
No właśnie.
Jakiegoś innego fast fooda. Postanowiliśmy, że spróbujemy pizzę.
Człowiek się nie nauczył po kebabie, <laughs> a obiecał sobie, że nie będzie jadł fast foodu.
A pizza przyszła. Ogólnie była zjadliwa. Moim zdaniem była okej.
Mm-mm, mm-mm.
Mogłoby być więcej sera, ale no...
Mm-mm. Ciasto. W ogóle to nie było ciasto takie pizzowe. Po prostu to był, dla mnie to był po prostu ich chlebek wrzucony do pieca, podgrzany, rzucony na to ser i dziękuję.
Ja zjadłam, ale no wiadomo, pizza to pizza.
No.
Troszkę stało koło pizzy, ale dużo odbiegało.
Nie, że się objadamy tutaj innymi rzeczami, ale chcieliśmy po prostu spróbować czegoś innego niż lokalne.
I też człowiek y, zatrucie miał przez parę dobrych, no parę dobrych dni.
No, można powiedzieć, że od Taszkentu się ciągnie, nie?
Miał zatrucie, więc tak naprawdę mówimy, może zjemy coś innego, normalnego, to przejdzie, bo tak się trzymało i trzymało.
O, nawet napój. Niby ładnie, ładnie wygląda, w sensie etykietka, no ale pijesz coś takiego, no... No nie, to no nie jest dobre po prostu. Już lepiej się właśnie napić albo wody, albo po prostu jakieś coli chociaż. Takie, chociaż to jest sprawdzone.
Dopiero znaleźliśmy bank, w sumie kantor, gdzie, gdzie <laughs> wymienili nam pieniądze.
Budę, budę.
Ja nie próbuję, bo ja wczoraj w toalecie cały dzień spędziłam.
Jak? A? Ja po prostu nie wierzę w to, co tu się dzieje. Kurde, znalazłem złoto, ja pierdzielę! Naprawdę, no znalazłem złoto.